Dzisiaj przyjrzymy się jednej z największych zagadek w świecie Fortnite, a mowa tutaj o bunkrach, które to pojawiły się po raz pierwszy w sezonie trzecim rozdziału pierwszego, a ich zastosowanie jest nieznane po dzień dzisiejszy. Fortnite od wielu lat zadziwia nas ilością zagadek, niejasności fabularnych czy z sekretami na wyspie. Do takowych zaliczają się bunkry rozmieszczone po całym tamtejszym świecie, których to zastosowanie pozostaje niewyjaśnione po dziś dzień. W tym odcinku przyjrzymy się istocie tych tajemniczych obiektów, zobaczymy, gdzie mają swoją genezę oraz do czego mogą w przyszłości posłużyć. Legendy głoszą, że najpewniej kitrają się w nich wszyscy, którzy obawiają się gniewu przybysza z racji, że jeszcze nie pisali kodu jajuuyt w Fortnite'owym sklepie i że nie poszli z nim na zakupy. Na całe szczęście chociażby ta ósemka kupiła coś z nim w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Jeżeli również chcielibyście pojawić się na odcinku, to koniecznie wbijajcie na naszego Discorda czy Facebooka i tam się tym pochwalcie. Dzisiaj bez przybyszowej zagadki, ponieważ naprawdę nie wiem, gdzie ten chłopak się zagubił, jednakże nie zapominajcie również, że odcinki macie codziennie rano o ósmej trzydzieści, także koniecznie zostawcie suba z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, aby z samego rana zaglądać tutaj po codzienną dawkę nowości, przybyszowych zagadek czy fabularnych odcinków. Oczywiście my tutaj nie będziemy się skupiać na bunkrze, do którego właśnie zmierzam, a na nieco innym. Em, chodzi mi właśnie tutaj o ten, który widzicie e, i któremu to przyglądaliśmy się już w poprzednich to sezonach. Em, w poprzednim sezonie wywnioskowaliśmy, że są to najprawdopodobniej drzwi, które widzieliśmy w ratowaniu świata em, i które właśnie wiodą do jakiejś drugiej strony kontynentu bądź em, do jakichś specjalnych badań do tej firmy, która aktualnie zarządza właśnie tą całą górą i placówką, którą właśnie widzicie. Najprawdopodobniej tym, kto zarządza tym wszystkim, jest sobie duch, jednakże jak dobrze wiemy, duch się aktualnie rozpadł, także nie wiemy do końca, kto może zarządzać właśnie tym terenem. Według mnie, myślę, że jest to wysoce prawdopodobnym, znajdują się tam pamiątki po starym świecie, czy choćby stare technologie, technologie starych światów i myślę, że jest to bardzo, ale to bardzo prawdopodobne, także jeżeli moje słowa się sprawdzą, to wszyscy wisicie mi tysiąc fałdolców. Oczywiście, jeżeli się nie zgadzacie. My natomiast przyglądamy się znacznie innym bunkrom, tym, które są aktualnie ukryte w rozmaitych centrach mapy. Jak dobrze widzicie, mamy teraz taką mapkę, która nam wskazuje gdzie, co i jak. Znajdują się to w rozmaitych częściach aktualnej wyspy. Najprawdopodobniej em, wszystkie są ze sobą jakoś powiązane, natomiast pojawiły się po raz pierwszy w sezonie trzecim i według teorii tamtejszych graczy zwiastowały chociażby nadejście masy, ale to masy rozmaitych przecieków. I najprawdopodobniej wszystko z tego zwiastowało na to, że już niedługo do Fortnite'a mieli, mieli nadejść kosmici, że sam Vindertech miał się schować gdzieś w bunkrach. Według mnie jest to wysoce prawdopodobnym, jednakże bardziej prawdopodobną opcją jest to, że najzwyczajniej w świecie te bunkry służą jednej z organizacji do po prostu skrywania się przed rozmaitymi apokalipsami. Najprawdopodobniej tą organizacją jest oczywiście Vindertech i być może istnieje nawet teoria, która mówi o tym, że wcześniej wspomniana organizacja wykorzystuje te bunkry do tak jakby cyklicznego chowania się. Wraz z kolejnymi to zmianami na mapie po prostu oni są odpowiedzialni za wszystko, co się aktualnie dzieje. To oni przebudowują nasz świat, to oni z nami igrają i być może, być może z tym, co powiedział nam Jonesy przy ostatnim zwiastunie, wszystko, co widzieliśmy do tej pory, jest tylko jedną wielką symulacją tego, co się już niegdyś stało, a na przykład taki przybyszowie to nie są jacyś podróżnicy z innych wymiarów, tylko są to na przykład administratorzy tej symulacji, czy chociażby jakieś wirusy lub coś w ten deseń. Taką teorię przedstawiałem wam bardzo dawno temu, jednakże aktualnie nic na nią nie wskazuje, chociaż trzeba przyznać, że jest naprawdę intrygująca i nie jednemu by usmażyła mózgi. Jeżeli taka teoria byłaby prawdziwa, to najprawdopodobniej te bunkry właśnie służą do tego. Służą do, do tego, aby najzwyczajniej w świecie chować w nich em, pracowników, czy chociażby operatorów tego serwera, tej symulacji, em, i dzięki temu będą oni mogli całościowo zarządzać wszystkim, co aktualnie jest, bez konieczności podawania nam tutaj em, tak jakby użytkownikom całej wiedzy czy informacji, jakie tylko mają. Tak jak w poprzednich sezonach znalezienie tych wszystkich bunkrów nie było jakieś trudne, tak teraz jest to naprawdę, ale to naprawdę rzecz trudna do zrobienia, ponieważ tylko zobaczcie, nie dość, że są one sekretnie ukryte, to w dodatku teraz mamy ogromny poziom wody, przez co są ukryte tak naprawdę podwójnie. Na pierwszy rzut oka tak naprawdę nic tutaj nie widzimy, jednakże jeżeli się przyjrzymy, to mamy masę zatopionych budowli. Jak widzicie, mamy tutaj taki ogromny hangar, a także małą budkę i właśnie ta mała budka będzie rzeczą, której musimy się przyjrzeć, jeżeli chcemy znaleźć nasz sekretny bunkier. Jak dobrze widzicie, nic tutaj na pierwszy rzut oka nie widać, jednakże tak ma właśnie być, ponieważ jeżeli tutaj zejdziemy wraz z tym, jak poziom wody upadnie i zejdziemy tutaj do dołu, to zauważymy, że mamy jeden z sekretnych bunkrów. Jak widzicie, jest on opatulony z każdej strony. Niemożliwe się tam dostać, nawet te wentylatory powietrza są całkowicie zasłonięte, co nam tylko mówi, że ktoś, em, kto się tutaj zabunkrował, był w pełni świadomy i w pełni przygotowany na to, że takowa powódź może nadejść. Niegdyś te bunkry były oczywiście wszystkie odsłonięte, jednakże jeden, który zaraz wam pokażę, był cały czas pod wodą i można powiedzieć, że teraz jest tak jakby Pod wodą, pod wodą. Zawsze zwiedzając mapy, czy odkrywając jej nowe sekrety po każdej aktualizacji, zawsze przyglądam się punktom orientacyjnym i ponieważ to właśnie one zwiastują najnowsze zmiany i zawsze zaczynałem od tej strony mapy, właśnie od tego takiego Stonehenge'u. Jak możecie zauważyć, to właśnie tutaj jakiś czas temu mieliśmy ogromny bunkier, który tutaj był oczywiście odpowiedzialny za część nieznanej nam jeszcze fabuły, chociaż ja sam w końcu myślę, że te bunkry są już raczej takim memem, aniżeli prawdziwą teorią. I ten odcinek możecie dosłownie potraktować jako jedną wielką ciekawostkę, ponieważ z wielką fabułą, taką jak Przybysze Kostki, nie ma to nic najprawdopodobniej wspólnego. Zawsze kiedy się tutaj obracaliśmy właśnie względem um, tej spiralki na tym um, glifie oraz tego takiego słoneczka, że tak to nazwę, i się obracaliśmy idealnie w tą stronę i przypłynęliśmy parę metrów, to tutaj był bunkier. Jednakże albo naprawdę zapomniałem, gdzie on jest, albo się zagubiłem, albo najzwyczajniej w świecie twórcy go aktualnie usunęli. Jak widzicie, nie za bardzo tutaj cokolwiek... O, patrzcie! Wow. Patrzcie, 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 co właśnie odkryliśmy. Odkryliśmy, że mamy nową taflę piasku? Jeżeli się pod to zapadniemy, to będziemy mieli nasz bunkier. A się tak właśnie zastanawiałem, gdzie on w ogóle jest. Jak widzimy, jest on cały czas na mapie, tylko że jest tak naprawdę pod kolejną taflą tak jakby piachu. Więc tutaj widzimy, że odkryliśmy jakiś sekretny błąd, jeżeli o to chodzi najprawdopodobniej. Także bardzo dziwna rzecz. Mam nadzieję, że banicji nie dostanę za psucie planu epicki. Może tak jest tylko na trybie obserwujących, ale naprawdę jest to ciekawe znalezisko, skoro tak do tego musiało wszystkiego dojść. Trzeci bunkier natomiast pozostaje bez zmian. Jak doskonale widzicie, znajduje się on dokładnie tam, gdzie się znajdował i jest tak samo przysłonięty krzakiem, jak to było sezon temu. Dajcie znać, co myślicie o tych bunkrach, ponieważ ja naprawdę nie wiem, czy jest to element fabuły, czy może to już jest po prostu komiczny mem, który nas prześladuje od sezonu trzeciego i twórcy nigdy, ale to nigdy w życiu nic z nimi nie zrobią. Może jak Fortnite będzie umierał, może wtedy się obudzą i coś zaczną działać akurat w tym aspekcie, ale ja sam myślę, że naprawdę nie mamy na co liczyć, także pamiętajcie, traktujcie ten odcinek jako ciekawostkę. Dobra, S, łatwo. Dobra, trzeba się szybko wyleczyć. Siup. Dobra, i teraz jak się wyleczę, to gdzie ja mogę lecieć? Chyba polecę tutaj, gdzieś tutaj w okolice bunkru, który się znajduje na północy, ale chyba ta miejscówka będzie dostateczna do schowania się przed naszymi agresorami, także weźmy nasze poteczki potunie.
O, o, o! Tutaj widzę. Dobra, cyk. Chyba mnie nawet nie wyczaił. O, już wyczaił. Dobra, może po prostu jedną ścianką się tak zabuduję. Oj, nie trafiłem, ale jak to w ogóle możliwe? Nandę! Aha, on do mnie podchodzi, jak gdyby nigdy nic? Okej, okej. A co ją tak odrzuciło? O Jezu, co ona tak skacze po tej wodzie? Dobra, za wysokie progi na twoje nogi, nawet <laughs> mi nie dawają rady. Ale tutaj lepiej łódkę wziąć, bo jak tu mnie jakiś rekin capnie, to nie będzie przyjemnie. Dobra, i tutaj będziemy mieli chwilowy high ground. Także okej, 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 okej. Dobra, tak się mogę już usadowić. Dobra, i żeby tylko tutaj nie być wykrytym przez nikogo. Że jak tak głupio skaczę i nikogo nie widzę, to raczej to na moją korzyść się nie przyczyni. A czy... Czy tam kogoś widziałem? Czy tylko rybki? Gdzie to jest, kurczę? Babsko się schowało jedne. No! Czy to jest jakiś... <laughs> Czy to jest jakiś autystyczny bot? Boże, ale dziwny chłopak z niego. <laughs> I on do mnie tak płynie tym kraulem. Nie mogę ze śmiechu trafić. dwa tysiące dwadzieścia. Sztuczna inteligencja nas poskromi kiedyś normalnie. <laughs> Ale to chyba nie był ten robocik, o który mi chodziło. Czy on miał coś ciekawego w lucie? Sobie luknę na szybko. Nie, chyba. Chyba nic takiego ciekawego nie miał oprócz aptek. A gdzie tutaj jest ostatni pan nasz kochany, ukochany? Nie za bardzo gdziekolwiek to widzę, <laughs> ale aż się zdziwiłem, że ten bot się tak zbagował i tam ciągle był. A chyba będzie trzeba na skorolce tutaj przelecieć, na naszej tyrolce, ale dobra, poczekajmy troszeczkę na strefę. Halo, czy ja zostałem sam? Czyli ktoś nie chce mi się pokazać po prostu. Może też powinien się w jakichś krzaczkach schować i poczekać tutaj, aż do mnie sam przyjdzie.
Też niebywałe. O! Aż się wystraszyłem, dobra, łatwa gierka, chyba ktoś tutaj się zawiesił, aż... Aż mnie ciekawi, gdzie się <laughs> zawiesił. Także ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć! A no i pamiętajcie o kodzie jajuuy w Fortnite'owym sklepie oraz o tym, aby podzielić się, co według was znajduje się w bunkrach i do czego mogą w ogóle w tym świecie posłużyć.